Jak w prosty sposób zdobyć darmowe itemki i mieć je codziennie jakieś nowe? Zaraz wam wyjaśnię. Zostaw lajka i zapraszam was bardzo serdecznie. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, słuchajcie, wchodzicie w Avatar Shop. Następnie zaznaczacie View All Items, tak jak ja tutaj. Po prawej stronie dajecie Recently Updated, zjeżdżacie na dół i wybieracie sobie Roblox. I teraz wyświetlają wam się wszystkie itemy, które zostały dodane i które mogą być za darmo. Jak widzicie, te za darmo są podpisane free. Off-sale to znaczy, że są do zdobycia tylko za pomocą jakichś eventów lub w inny sposób, a reszta to za Robuxy. I zobaczcie, jak bardzo dużo tu jest nowych rzeczy, które możemy sobie zdobyć. Ja mogę to wszystko posprawdzać, czy mam ten item, posiadam, ten też, ten też, ale jakichś przedmiotów na przykład tego nie mam. Więc wiecie, możemy sobie wszystko to zebrać i one są za darmo. W większości to są jakieś ubrania te 3D, które są dostępne. Jest ich naprawdę bardzo dużo, ale myślę, że warto sobie je odebrać. Jak są za darmo, to czemu nie, tak? Potem może się okazać, że te przedmioty, które tu widzicie, mogą być kosztować bardzo, mogą mieć większą cenę, więc albo nie być już darmowe, mogą być wycofane i tak dalej, więc kiedyś albo limitowane, więc zawsze jest taka szansa. Jak widzicie, bardzo dużo tutaj jest tych nowych rzeczy. Te, które mają znaczek new, no to znaczy, że są dopiero dodane, więc naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy możemy tutaj odebrać, jak widzicie. Ja sobie wezmę to wszystko. Cyk. Czy mam coś jeszcze nowego? Bardzo dużo rzeczy w sumie odebrałem, naprawdę bardzo dużo. Tu mamy off-sale, tutaj off-sale, tutaj już są z eventu, prawda? Te przedmioty. Więc naprawdę fajne rzeczy można sobie odebrać. Ja te wziąłem, tak? Wziąłem. To jest bardzo prosty sposób. Mam nadzieję, że wam pomogłem i do zobaczenia.